Tutaj o.
O, tutaj chyba trzeba już patrzeć, kiedy zjazd, widzisz? Na kartowe.
Gotowina i cash, nie?
No, no cash.
Dwa i pół kilometra, także trzymaj się prawego pasa.
To lepiej zjechać na prawy pas. Ten moment i...
Ja to też widziałem, ale to będzie na pewno powtórzone, nie? Zwolnimy sobie trochę. Gotowina cash, no cash.
No cash, prawy pas, prawy zjazd.
Prawy, no.
Za kilometr.
Za jeden kilometr dwieście metrów trzymaj się lewego pasa.
Jeszcze cztery kilometry.
Za osiemset metrów trzymaj się lewego pasa.
Czyli to, co tutaj piszę, tak?
No ten
Jeżeli kartą to ten, ten,
Nie, nie, ten, ten.
No cash, w prawo.
ten.
Uuu, bezpieczne, tak.
Jak na kartą to tutaj.
Gotowina, gotówka albo...
Bo później jest tam, na nie wiem, czy tam nie jest przegrodzone to płotkiem chyba, nie?
No jest, jest.
Za trzysta metrów trzymaj się lewego pasa.
Chociaż tam są już bramki, a to tutaj dzisiaj nie ma kolejki, no ale nie mamy gotowiny.
Nie, bramki są tutaj od razu, a tu są, tu jest jeszcze cztery kilometry do bramek.
No. Mhm. Dokładnie.
cztery kilometry pięćset metrów prosto.
Ciekawe, jak tak jest, że tutaj nie ma nikogo, a tam masz kolejkę.
No była kolejka wielka, ale to ta kartę masz ty.
No to dobrze.
Tutaj ktoś się pomyli.
Tu są osobówki narysowane. Czekajcie. Muszę wjechać tutaj w prawo, tak? Bo tu mam zagrodzone. No trzeba wyciągnąć tamtą kartę. Czekajcie, gdzie tu jest narysowane, są te słuchowe?
Wszędzie jest to samo.
Wszędzie to samo.
To jest ten sam, tak.
Jest wszędzie.
Gdzie podjedziesz?
Dobra.
Gdzie masz zielone, to podjeżdżasz.
No tu mam smart card.
Jesteś poza trasą, nowa będzie lepsza. Jesteś poza trasą, nowa będzie lepsza.
Aha, i to mam wrzucić ten bilecik i kartę, tak?
No tam masz wszystko narysowane. Trzymaj.
Najpierw do pierwszego, nie?
Trzymaj.
Tu ma być, tu ma być ticket, tak?
Lewa ręka. Tak.
Tak jak jest narysowany chyba.
Tak, Paweł.
Tak. Tutaj kartę.
Już?
Tak.
Nie, no nie, jeszcze nie, nie weszła, bo tu do, pisze.
To całe ma wejść.
To wyciąg,
O.
A majstori moji, bolan, dobar dan. Ili dzień dobry po polski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. First ticket.
Aha.
First ticket.
Tak.
Gasi kameru, Mili.
Czy musi pociągnąć tak jak
Idziemy.
Kameru gasi.
kartę.